Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale przedstawię wam moją szafkę wartą lekko ponad milion V-dolców. Jeszcze przed przejściem do ogólnego omówienia szafki dodam, że obecnie jestem na wyjeździe i nie ma mnie w domu do piątku godzin wieczornych. W tym czasie na kanale dalej są live'y, które prowadzi za mnie pewna osoba codziennie o dwudziestej drugiej, a każdy film trafia na kanał o normalnej godzinie, czyli o jedenastej pięć każdego dnia. Dodam tutaj jeszcze, że wszystkie przedmioty, które znajdują się w mojej szafce, nawet te z karnetu bojowego, były liczone w cenie V-dolców, dlatego cena mojej szafki wynosi ponad milion V-dolców. No i pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki do góry pod tym filmem dla większego zasięgu, o zostawieniu subika z dzwonkiem, żeby nie przegapić każdego live'a, no i odcinka, no i pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao. Ale dobra, czat, zróbmy tak. E, to jest moja generalnie cała szafka. Mamy trzysta sześćdziesiąt trzy skiny razem, dwieście pięćdziesiąt dziewięć kilofów, dwieście dwadzieścia dziewięć malowań do broni, sto dwadzieścia siedem lotni, siedemdziesiąt sześć płyt muzycznych, trzysta sześćdziesiąt jeden emotek. Razem daje nam to tysiąc czterysta piętnaście przedmiotów, czego nie liczyliśmy tutaj plecaków, bo nie jestem w stanie sprawdzić, które plecaki były kupione, które nie. No i to jest w sumie cała reszta, bo reszty przedmiotów do tego nie liczyliśmy. Razem w V-dolcach liczyliśmy to generalnie tak, żeby, żeby podliczyć też skiny z karnetu jako V-dolce, bo też nie jestem w stanie z każdego skina dokładnie sprawdzić, czy był z karnetu, więc jeżeli liczymy to wszystko w V-dolcach, to daje nam to około milion dziewięćdziesiąt siedem tysięcy V-dolców, z czego no musielibyśmy odjąć gdzieś tak mniejszą połowę z tego, bo to są karnetowe rzeczy też, ale wstępnie wszystkie rzeczy to są milion dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset V-dolców, co przekłada się w najdroższych pakietach na dwadzieścia sześć tysięcy siedemdziesiąt dziewięć złotych. Doliczając do tego cztery pakiety za tysiąc V-dolców, bo tam brakowało czterech tysięcy, to jest taka przybliżona liczba. A ja sam na swoje konto wydałem ponad pięć tysięcy siedemset złotych. Nie liczyłem o dokładnie dzisiaj ile, ale to jest taka kwota, którą liczyliśmy jakoś tydzień temu. Co do mojej szafki, bo to generalnie ciekawi was najbardziej, to przejdziemy sobie najpierw do skinów. Będę wam je tak poklikał, będę wam tak takie najważniejsze skiny. Nie chcę też przeklikać każdego skina, bo tr-, film trwałby z dwadzieścia minut przynajmniej. Tak więc tak to będę sobie leciał, troszeczkę będę odpowiadał na czat, bo to jest klip z live'a w sumie. Kilka zielonych wam pokażę, będziecie też mogli sobie zatrzymać w pewnym momencie filmik i zobaczyć, jakie skiny były na wyższej zakładce. E, też widzicie czat pode mną, specjalnie to zrobiliśmy, żebyście mogli wystąpić na odcinku, więc jeżeli ktoś jeszcze tam na odcinku teraz ogląda tego, ten, jakby tego klipa z live'a, to wbijajcie częściej na streamy, są one codziennie o dwudziestej drugiej około i będziecie mogli pojawić się na filmie, jeżeli jakiś film się jeszcze pojawi. Dobra, tu mamy tak mniej więcej zielone, z takich niebieskich skinów, takich lepszych, które mam. Na pewno jest ten miałśniak. Ten miałśniak jest przepotężny. Mamy palucha rybnego. Mamy najeźdźca renifer. To jest skin, którego kupiłem w drugie święta w dwa tysiące dziewiętnastym roku już. Mamy jeszcze... Kogo my tutaj jeszcze mamy? Mamy wszystkie zestawy startowe, w sensie ja mam wszystkie zestawy startowe. Fioletowych skinów to jest pierwszy pakiet startowy, który był w Fortnite z sezonu trzeciego. Dobrze mówię? Nie, czekajcie, tak, to był pakiet startowy, tak, dobra, to jest był pakiet startowy. Mamy tego, Ghoul Trooperkę oczywiście. Co tu jeszcze jest takiego ciekawego z takich ciekawych skinów? Właśnie, jeszcze jest na pewno Omega, tylko nie wiem, czy go pominąłem. Jest tu gdzieś Omega.
Nie wiem, dobra, mniejsza z Omegą to później, bo pierwszy karnet kupiłem w sezonie czwartym, ale z takich bardziej unikalnych skinów, które były dostępne za coś w Fortnite, to jest na pewno Iconic na moim koncie. E, na pewno jest jeszcze Cudo, to jest ten skineczek. Jeszcze gdzieś jest chyba... E, jeszcze chyba jeden skin jest unikalny na, na moim koncie, ale nie jestem pewny, który. E, z skinów Marvelowych e, mam prawie wszystkie, w sensie nie wszystkie, ale tych większość, które były dostępne w karnecie ostatnio. I też niektóre, które były do kupienia. Z serii Icon to mam tylko Neymara i Marshmello. E, później z serii D C mam prawie... Z serii D C mi brakuje tylko jednego Batmana. Tak to całą serię D C mam tutaj w swojej szafce. Mm, ze złotych skinów takich fajnych w sumie to jest właśnie... O! Glow. To jest ten skin, o którym mówiłem przed chwilą. To jest ten kolejny unikalny skin za telefon. No i to jest w sumie wszystko. Jeszcze mam Johna Wicka, potężnego Wicka. No i to jest w sumie tyle ze skinów. Razem tych skinów, tak jak już mówiłem wcześniej, jest trzysta sześćdziesiąt trzy. So muszę ściągawkę dać na bok, tutaj sobie dam na drugi ekran tę ściągawkę, żebym widział. No i tak generalnie prezentują się skiny. Jeszcze Omegi nie widziałem, ale to wam w sumie pokażę Omegę. To jest jeden z moich ulubionych skinów, którym w ostatnim czasie mało gram przez to, że bijam karnet bojowy i cały czas tutaj tryharduję. Na przykład Rika, to mamy już na srebrnym stylu i tak dalej. Więc głównie Rickiem gram. A co do plecaków, to no nie za bardzo <laughs> chcę wam je pokazywać, bo większość plecaków to są plecaki ze skinów, które są w Fortnite'iku. E, rzadko kiedy są plecaki, które są pojedyncze. Jednym plecakiem na pewno jest ten, to jest słonecznik. Na pewno jest jeszcze hydrant. I to są jeszcze chyba pojedyncze plecaki, ale ich nie liczyliśmy w tym całym podsumowaniu, bo nie znalazłem tu każdego plecaka, a też nie chce mi się wszystkiego szukać. Tak pi razy drzwi macie teraz sobie, tak jak chcecie sobie zobaczyć, jakie mam plecaki dokładnie, to sobie zatrzymajcie po prostu filmik i zobaczcie, co było na przykład na tej górnej zakładce i co się tam przesuwa. To chyba kilka razy tak przeleciałem, ale wolę tak dla pewności jeszcze raz wam pokazać. Z kolejnych rzeczy to są na pewno kilofy, które są już bardziej warte uwagi, bo kilofy nie są w zestawach ze skinami, chyba rzadko kiedy się pojawiają w zestawie. E, na pewno z kilofów takich fajnych, znaczy inaczej, kilofów to my mamy dwieście pięćdziesiąt dziewięć dokładnie w mojej szafce z kilofów. E, z takich lepszych kilofów, które mi się bardziej podobają, to jest gwiazdeczka na pewno. E, Wizja jest zarąbistym kilofem, podoba mi się strasznie. Eee, co tutaj jeszcze mamy z takich fajnych? Mamy na pewno widmowy impuls, to jest kilof od bohaterek, który też jest totalnie potężny. Ten kilof z karnetu bojowego obecnego. I na pewno jednym z kilofów, które mam, które też były, które w sumie wygrałem, bo wygrałem ten kilof u Bambika na filmie, to jest właśnie Minty. I to jest ten kilof, który, który macie teraz na ekranie w sumie. No i to jest w sumie cała, całość kilofów. Nie mam tutaj takich fajnych, potężnych kilofów, to jest jeszcze z ekipy na pewno. Ale najczęściej używam właśnie tego kilofa, bo mogę go dostosować do każdego skina pod względem kolorystycznym, a ja właśnie lubię coś mieć kolorystycznie podobne. I to mi się właśnie podoba w tym kilofie. Z kolejnych rzeczy to są lotnie, z czego na pewno muszę podkreślić tutaj, że na koncie mam Czekajcie, musimy na pewno policzyć parasolki. dwadzieścia parasolek mamy na koncie. I są to parasolki z wyzwań i parasolki za winy w Fortnite. Pierwsza to była z sezonu trzeciego, to jest ta parasolka. Jeszcze jest ta parasolka za ogólnego wina. Na każdym koncie się ją dostaje, jak się wygra grę. Z lotni zaś takich lepszych to w sumie używam parasolek głównie, najczęściej tych, które są w danym sezonie, bo większość może zauważyć na filmikach, że tylko są parasolki. Ale tak też możecie sobie zatrzymać filmik w danym momencie, jeżeli interesują was jakieś kolory i możecie sobie zobaczyć, jaka jakaś parasolka. Na pewno ta parasolka jest fajna. Wyglądowo oczywiście mi się strasznie podoba, jest taka prawie że niewidzialna. A najlepsza lotnia to jest na pewno ta. Potężna kula. Tak więc yy, kula najlepsza lotnia. Wchodząc dalej, to są smugi spadania, których też nie liczyliśmy, ale są ogólnie dwie smugi, które są dostępne do kupienia. E, to jest jedna, to jest od tego kina, tego hot doga i drugi, drugie ten to są, to jest to właśnie, Chrono. To jest jedno, jedyne chyba spadanie, które jest dostępne do kupienia osobno, nie jestem pewny. I to jest jeszcze w zestawie kruka, tej, tej dziewczyny kruk, czy jak jej tam było. Dobra, teraz przejdźmy sobie do płyt muzycznych. Bo płyty muzyczne to, znaczy... Liczyliśmy je w cenie fałdolców, ale nie będę ich klik przeklikiwał każdej, bo musiałbym tutaj spędzić przynajmniej z kilka godzin na przelecenie każdej piosenki, tam płyty muzycznej. Najlepsza jest ta oczywiście, bitwa z bossem, ale to jak kogoś interesuje ta płyta muzyczna, to będzie mogłem teraz usłyszeć przez chwilkę w tle, bo ona będzie grała. Albo nie, nie będzie grała jednak, dobra, to mniejsza. Z malowań do broni, malowań do broni mam dużo, bo malowań do broni na koncie u mnie znajduje się dokładnie dwieście dwadzieścia dziewięć, czyli prawie tyle samo ile kilofów. Czego takich fajnych malowań, które ja używam, to jest na pewno malowanie od... E, to jest jedno z malowań, które używam najczęściej. Mm, to jest jedno z malowań, które używam najczęściej, siorb, które jest ogólnie teraz w sklepie, ale film oglądacie dwa tygodnie później. Jest to też taka ciekawostka. Magma jest bardzo fajnym malowaniem do broni, który też był chyba w sklepie do kupienia. I burza, ale to nie wiem, czy to było w sklepie. Nie jestem teraz pewny do końca. No i to jest w sumie tyle. To jest jeszcze jakieś fajne... Nie, to, to malowanie też jest spoko. I właśnie, jeszcze często używam malowania od... O, to jest to malowanie. To jest malowanie od y, tej... Y, Orelli, czy jak jej tam było. Ono też jest bardzo fajne i najczęściej je używam. E, dobra, no i teraz chyba przejdźmy sobie do najważniejszej, znaczy w sumie przedmiotów, które są na drugim miejscu pod względem ilości u mnie w szafce, czyli emotek. Emotek mam dokładnie trzysta sześćdziesiąt jeden, czyli o dwie emotki mniej niż ogólnie skinów. Nie liczyliśmy tutaj oczywiście graffiti emotek rzucanych i tych właśnie zabawek, bo było bez sensu. To nic nie kosztuje. Ale z takich, takich lepszych emotek to na pewno jest emotka scenario. Tak to się nazywa, scenariusz tutaj jest. Nie ma dźwięku, bo prawa autorskie by mnie zjadły. Tak więc scenariusz to jest jedna z lepszych emotek, którą mam. Ale tak ogólnie patrząc, to mam strasznie dużo emotek z serii Icon.
Bo to jest yy, raz, dwa, to jest dwanaście, trzynaście, czternaście. I tu mamy piętnaście, tu mamy sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery. To jest razem trzydzieści dziewięć emotek z serii Icon. Prawie wszystkie, brakuje mi tylko pojedynczych jakichś emotek. Co do, czekajcie, fioletowych emotek mam dokładnie trzydzieści osiem, niebieskich sto dziewięćdziesiąt. W to wliczaliśmy oczywiście w te niebieskie te yy, z serii Icon, bo one też były po tej samej cenie. Tak pi razy drzwi, to też nie jest taka dokładna ta liczba, bo to jest tak w przybliżeniu, bo niektóre emotki z serii Icon były podwójne i kosztowały na przykład siedemset fałdolców z tego co pamiętam, ale nie jestem pewny. No i emotek yy, zielonych, których było w sumie tutaj, tak po środku one były, kosztu mam ich sto trzydzieści trzy. To jest w sumie tak po, po całości prawie że cała moja szafka. Mam nadzieję, że się wyrobiłem w jakimś szybkim czasie z tym filmem. Mm, też pewnie jakieś moje głupie gadanie stąd powycinam. To jest emotka, najlepsza, jedna z lepszych, ale tak ogólnie w tych głównych emotkach, które ja używam, to jest budowanie, to jest ta emotka. Mamy jeszcze y, emotkę makarenę. To jest jakaś randomowa, przez przypadek mi się dodała. Podkręć atmosferę, to jest jedna z nowszych emotek. Emotka dawaj, to jest najlepsza emotka, to jest moja ulubiona akurat. I emotka kciuka w górę, bo powinniście zostawić teraz łapkę w górę pod najnowszym odcinkiem, który oglądacie z szafki. I przy okazji pod live'em, na którym teraz oglądacie tego klipa. A ta emotka też jest mi potrzebna do robienia tych właśnie klipów, znaczy tych nagrań z, z lobby. To jest cała moja szafka. Przedmiotów jest dużo, bo razem wszystkich przedmiotów w szafce mam tysiąc czterysta piętnaście, tak jak na liście policzyliśmy. Nie liczyliśmy w te, te właśnie tych plecaków, y, smug spadania, y, ekranów wczytywania i tak dalej, bo byłoby tego za dużo do liczenia. Ale no tak z tych przedmiotów, które powinny, tak się zmienia na co dzień, to są właśnie, to jest właśnie tysiąc czterysta piętnaście przedmiotów wszystkich, czego sześćset przedmiotów w mojej szafce to są przedmioty niebieskie, czego no, trochę byłem w szoku, jak to zobaczyłem, bo liczyliśmy to chwilkę temu dosłownie. Y, możecie też w komentarzach pod tym filmem, który będzie z tej szafki, napisać, ile macie na przykład skinów, albo ile jest wasza szafka warta w fałdolcach. Pewnie znając moje życie do tytułu wstawię, że szafka za milion fałdolców. To w sumie zgadzałoby się z listą, jeżeli liczyli, jeżeli liczylibyśmy wszystkie przedmioty jako przedmioty e, kupione w sklepie. Tak pewnie też wstawię w tytuł.